Od jego pracy zależy komfort i efekt wizualny każdego mebla. Spod jego ręki wychodzą między innymi kanapy i fotele, które dzięki solidnemu warsztatowi służą w naszych domach latami. Tapicer to zawód cieszący się zainteresowaniem i uznaniem.
Po otrzymaniu danych elementów ze stanowiska oklejania, który jest już przygotowany typowo pod tapicera, należytą starannością obić, naciągnąć dany pokrowiec, który jest przygotowany przez szwalnię.
A w dużych firmach pracy nie brakuje. Działająca od 1990 roku fabryka mebli Libro to miejsce, gdzie działają aż dwie duże tapicernie. Dziennie przez ręce każdego tapicera przechodzi nawet kilkadziesiąt mebli. Fabryka jest również miejscem, gdzie do zawodu przyuczają się uczniowie.
Dbamy o to, żeby uczniowie byli co roku. Tutaj mamy na obecną chwilę, mówimy o trzech klasach, to mam ich obecnie 22 uczni. Jeżeli mówimy o uczniach, to tak, z chęcią zatrudniamy takich uczni i później gwarantujemy pracę w naszym zakładzie.
Jednym z uczniów pracujących w firmie Libro jest Mateusz, który zarówno w fabryce, jak i w domowym zaciszu trenuje do zawodowego egzaminu praktycznego.
W domu mam też takie swoje stanowisko małe tapicerskie. Brakuje tego zawodu i myślę, że w przyszłości będzie bardzo potrzebny.
O niesłabnącym zainteresowaniu tapicerami na rynku pracy świadczyć może chociażby zapotrzebowanie na nowe meble. Firma Libro dystrybuuje je nie tylko do innych miast Polski, ale również między innymi do Niemiec, Litwy, Łotwy i Estonii.
Jak najbardziej jest to zawód z przyszłością, no ponieważ <laughs> każdy chyba chce spać na czymś, siedzieć na czymś w domu, no i to jest jakby przedmiot codziennego użytku.
Fabryka współpracuje z Warmińsko-Mazurską Izbą Rzemiosła i Przedsiębiorczości. Dzięki temu uczeń ma możliwość kompleksowego przygotowania do zawodu pod kątem zarówno teoretycznym, jak i praktycznym.